Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pretorskich Opowieści. W tym materiale omówię wszystkie zaklęcia, jakimi Kratos władał podczas swoich przygód w Grecji. Na początku chciałbym zatwierdzić, że będę omawiać zaklęcia według chronologii wydania każdej części gry. To będą krótkie opisy każdej poszczególnej mocy, gdzie omówię, jak Kratos ją zdobył, co to było i jakie miała specjalne właściwości. Jednak zanim zaczniemy, to zachęcam serdecznie do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym filmem. No to zaczynajmy! Na początku zaczniemy od pierwszej części, wydanej w roku 2005. Tam Kratos używał 4 zaklęć i co ciekawe, każde z nich otrzymał od bogów. A były to: Gniew Posejdona. To zaklęcie Kratos otrzymał od Posejdona na Morzu Egejskim. Jest to zaklęcie obszarowe, które wywołuje wokół Kratosa łańcuch błyskawic. Spojrzenie Meduzy. To zaklęcie Kratos otrzymał od Afrodyty po pokonaniu Meduzy w Atenach. Jest to zaklęcie, które potrafi zamienić każdego przeciwnika w kamień. Furia Zeusa. To zaklęcie Kratos otrzymał od Zeusa w Atenach. Jest to zaklęcie dalekiego zasięgu, które wystrzeliwuje błyskawice do dalekich celów. Armia Hadesa. To zaklęcie Kratos otrzymał od Hadesa w świątyni Pandory. Jest to potężne zaklęcie pozwalające przyzwać armię dusz z podziemi. Teraz przejdźmy do drugiej odsłony wydanej w roku 2007. Tak jak w poprzedniej części, Kratos używał tam maksymalnie 4 zaklęć. A były to: Zmora Tyfona. To zaklęcie Kratos zdobył od Tytana Tyfona. Jest to zaklęcie dalekiego zasięgu, które wystrzeliwuje pociski za pomocą łuku. Gniew Kronosa. To zaklęcie Kratos otrzymał od ducha Kronosa. Jest to zaklęcie pozwalające przyzwać łuk błyskawic zdolny ranić przeciwników wokół siebie. Głowa Euriale. To zaklęcie Kratos zdobył po pokonaniu Euriale. Jest to zaklęcie, które potrafi zamienić każdego przeciwnika w kamień. Trzęsienie Atlasa. To zaklęcie Kratos otrzymał od Tytana Atlasa. Jest to zaklęcie obszarowe, które wywołuje trzęsienie ziemi wokół siebie, zrzucając kamienie. Teraz przejdźmy do odsłony Chains of Olympus, wydanej w roku 2008. Tam, co jest ciekawe, Kratos zdobył tylko 3 zaklęcia. A były to: Ifryt. To zaklęcie Kratos zdobył po pokonaniu króla Persów. Jest to zaklęcie obszarowe przywołujące wielkiego ognistego ducha. Światło świtu. To zaklęcie Kratos zdobył po ulepszeniu tarczy Heliosa. Jest to zaklęcie dalekiego zasięgu, które pozwala rzucać kulami światła. Gniew Charona. To zaklęcie Kratos zdobył po pokonaniu Charona. Jest to zaklęcie pozwalające podpalać przeciwników. Teraz przejdźmy do trzeciej odsłony wydanej w roku 2010. Tam Kratos korzystał również z czterech zaklęć, plus z jednego dodatkowego na początku. Co jest ciekawe, to każde z nich było związane z danym orężem. A były to: Boskie Rozliczenie. Z tego zaklęcia Kratos korzystał z ostrzami Ateny w połączeniu z ostrzem Olimpu. Jest to zaklęcie obszarowe tworzące ogromne tornado. To zaklęcie pojawia się tylko na początku gry. A teraz przejdźmy do czterech głównych zaklęć. Armia Sparty. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z ostrzami Wygnania. Jest to zaklęcie obszarowe, które przywołuje armię Spartan wokół Kratosa. Przyzwanie duszy. To zaklęcie Kratos zdobył wraz ze szponami Hadesa. Jest to zaklęcie pozwalające przyzwać dusze pokonanych istot. Dokładniej 9 istot. Nemejski podmuch. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z nemejskimi rękawicami. Jest to zaklęcie pozwalające wywołać falę uderzeniową odrzucającą wszystkich. Szał Nemezis. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z biczami Nemezis. Jest to zaklęcie pozwalające wystrzelić kulę błyskawicy zdolną porazić przeciwników. Teraz przejdźmy do odsłony Duch Sparty wydanej również w 2010 roku. Tak jak w odsłonie Chains of Olympus, tu również Kratos korzystał tylko z trzech zaklęć. A były to: Oko Atlantydy. To zaklęcie Kratos zdobył na Atlantydzie. Jest to zaklęcie pozwalające wytwarzać promień błyskawicy. Bicz Erynie. To zaklęcie Kratos zdobył po pokonaniu Erynie. Jest to zaklęcie pozwalające stworzyć kulę pustki, wysysającą energię życiową przeciwników. Róg Boreasza. To zaklęcie Kratos zdobył w kaplicy Boreasza. Jest to zaklęcie obszarowe tworzące lodowy wir.
Teraz przejdźmy do ostatniej odsłony pod tytułem Wstąpienie, wydanej w roku 2013. Tam Kratos korzystał z czterech zaklęć i co jest ciekawe, to każde zaklęcie było powiązane z jedną z czterech esencji, które Kratos używał. A były to: Destrukcja Aresa. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z płomieniem Aresa. Jest to zaklęcie tworzące potężną eksplozję wokół siebie. Oko Sztormu. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z lodem Posejdona. Jest to zaklęcie tworzące ogromny cyklon wokół siebie, mogący zamrozić przeciwników. Gniew Zeusa. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z błyskawicami Zeusa. Jest to zaklęcie tworzące elektryczną sferę wokół siebie. Dręczenie Hadesa. To zaklęcie Kratos zdobył wraz z duszą Hadesa. Jest to zaklęcie przywołujące wielkie ręce z podziemi. I tak przedstawiają się wszystkie zaklęcia z serii God of War z greckiej mitologii. Więc dziękuję serdecznie za obejrzenie tego całego materiału i zachęcam jeszcze do obejrzenia innych moich dzieł na kanale. Dodatkowo zachęcam jeszcze do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza z propozycją co do następnego filmu. Więc do następnego spotkania w Pretorskich Opowieściach.